Znajdź pułkownika Barclaya.
Zostań tam, gdzie jesteś! Opuść broń! Przedstaw się!
Nie strzelać, nie strzelać! To Marine! Gould mówi, że to Alcatraz.
Gould? Cholerny frajer. Co on wie?
Nie strzelać! Przepuśćcie go. Jezu, tam w środku naprawdę jest człowiek? Nie wyglądasz za dobrze, kolego. Co ci się kurwa stało? Pułkownik Barclay czeka tędy.
Kurwa. Nic nie mogą zrobić? Musi być jakiś sposób.
Tam jest moja żona, złamać! To mnie zjada! Puśćcie mnie do niej, zabierzcie mnie!
Proszę stać spokojnie.
Cholera! Dajcie mi broń! Potrafię sobie radzić. Jak się zjebie, będziecie potrzebować każdego, kto umie strzelać!
Nie da rady. Dostaliśmy rozkaz, żeby od razu was rozbroić.
Teraz się odwrócić.
Jezu, kiedyś byłem taki sam. Dziewięć lat w armii, dokładnie tak samo!
Proszę stać spokojnie.
Jestem Marie, a pan jest cywilem. Żadnych przywilejów.
Dobrze, jest pan wolny.
Doktorze Gould, dziękuję za pańską pomoc, ale to operacja wojskowa. Pan jest cywilem, a w mieście obowiązuje...
Stan wojenny. Tak, doskonale widzę, jak sobie radzicie.
Dobrze, że ci się udało.
Nie słucha mnie pan, pułkowniku. My musimy. Alcatraz! Udało ci się!
Witaj na pokładzie. Ludzie dobrze o tobie mówią. Kurwa, srają przed tobą w gacie.
To nie jakiś tłuk, którego można wysłać na front.
Teraz podlega moim rozkazom.
Musimy...
Potrzeba nam każdego człowieka, żeby utrzymać to miejsce do końca ewakuacji.
Pułkowniku!
Doktorze Gould, dziękuję za pański czas. Wpisałem pana na listę ewakuacji razem z resztą cywili. W tej chwili nie mogę zrobić nic więcej.
Pułkowniku, nie o to chodzi. Jack Hargrave zna wszystkie odpowiedzi. Musimy natychmiast przypuścić atak na wyspę Roosevelta.
O ile wiem, Hargrave już nie żyje. Skupiam się na ewakuacji.
Chwileczkę, no puszczaj mnie!
Bardzo mi przykro, nie mamy na to czasu. Chino, zabierz go do pociągu.
Sir, chodźmy, doktorze, czas na pana.
Alcatraz, jesteś ze mną. Twój kolega Gould przyszedł twierdząc, że udało mu się uciec Tarze Strickland. Bzdura. Tara była odznaczonym członkiem Navy Seals, zanim jej nie odbiło. Rozumiem, że sama go wypuściła. Tylko po co miałaby to robić? Spójrz na tych ludzi. Wychowałem się tu. Tam mogą być moi krewni. A jeśli skończy się to tak jak w Lingshan?
Ja pierdolę. Nic tu nie działa jak powinno.
Byłem w Lingshan. Widziałem, jak ginie Strickland. Gdy o tym usłyszała, coś pękło. Wódka, narkotyki, postępowanie dyscyplinarne. Jej ojciec przewraca się w grobie. A teraz jeszcze pracuje dla Hargrave'a? Martinez! Co jest?
Przebijają się w głównym holu, sir!
Nie ma czasu. Martinez, zejdź na peron i powiedz Dickinsonowi, że ma puścić pierwszy pociąg. Nie mamy już czasu.
Sir!
Do roboty, synu. Główny hol. Dajcie tym ludziom trochę czasu.
Postaw im tędy szybciej!
Pozycja obronna! Niech ktoś siądzie za K M!
Włączono maskowanie.
Minut! Rozwalcie kurwie!
Włączono maskowanie. Dostępne opcje taktyczne.
Proszę o wsparcie ogniowe!
Włączano maskowanie.
Pułkowniku Barkley, tu Alfa dwa. Jesteśmy w głównym holu. Prosimy o natychmiastową ewakuację.
Trzymajcie się, Alfa! Pomoc w drodze!
Wróg nas ściąga! Zabierzcie nas stąd!
Musimy się stąd wynosić!
Alcatraz, wróćcie, jazda! Musimy dotrzeć do drugiego punktu zbiórki! Zawali się! Zabierz nas stąd, szybko! Nie! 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 Uwaga! Z drogi! Jazda, stary! Na miłość boską jedź! Zaraz! Stop! Pospiesz się, stary! Budynek się wali! Zaczekaj! Ona tu jest! Dalej, stary, szybko!
Moje nogi!
Kurwa!
Dobra,
O nie! Stój! Nadchodzą!
Cały budynek się wali!
Zaczekaj! Co ty kurwa robisz? Zatrzymaj samochód! Kurwa mać!
Tu Berkeley! Do wszystkich Marines w okolicy centrum. Drugi etap ewakuacji został przeniesiony na Times Square. Mamy tam do dyspozycji ciężko opancerzone statki pionowego startu. Zakaz latania nad Manhattanem został zniesiony, więc siły powietrzne nie zestrzelą naszych transportowców. Mamy jednak niewiele czasu, panowie! Musicie się dostać na Times Square. Na nikogo nie będziemy czekać. Obrona będzie aktywna jeszcze przez piętnaście, powtarzam, piętnaście minut. Później jesteście zdani na siebie.